Witam, ja jestem Wlocz i ze mną jest...
Izrael, dobry wieczór.
Dobry wieczór, yy, w ten piękny dzień o osiemnastej i jedziemy dalej, bo trzeba, kurde, pokonać ich. E, czy, czy ty widzisz, co, co moje dywizje odwalają, czekaj, tutaj?
Ano widzę.
Czy, czy, czy ty widzisz, ile tam jest dywizji?
Tak.
<laughs> Dobra, startujemy dalej. Ja nie wiem, co tu się stało i dlaczego ja takich zmasakrowałem, ale mi się to podoba.
Moje fajne, moje Chiny teraz ładnie wyglądają.
Trochę tak upośledzone jak Chorwacja, ale...
Piękne oko pojęcie względu.
Patrz, wygrywamy, teraz mi dali, kurde, sojusznicy, hehe, wojsko, hehe. Wojsko jest świetne tych sojuszników moich do patrolowania, kurde, wszystkiego na tyłach.
Właśnie oni atakują U S A.
O, Milusio. Można i tak. Yy, bo widzisz ich fokusy pewnie, tak?
Mhm.
No. Stoczyłem jedną bitwę morską, gdzie przerypałem całą flotę, co nie?
Mhm.
Co mi znowu przejąłeś? O.
Nic.
Jak nic, jak słyszę, że coś przejąłeś.
Ja nie wiem co. Ale lagi. Ile kej. Oho, ho.
Kurde, no właśnie też czekaj, wiesz co, pauza, dobra. Znaczy nie zdążyłem przeczytać, ale chyba chodzi... A, West Hen... Okej, okej. A to jest wkurzające, bo przyjąłeś to w dniu, kiedy mi się zrobiło pokonanie się tam. Tak by the way. Bo to musi być ten błąd, że tego samego dnia to wariuje.
Ojej.
Co to jest? Chientao. Chientao. Gdzie jesteś, Chientao? Tu jesteś, Chientao.
A co tam jest?
Eee, prowincja moja. I niedaleko Japończycy się desantują.
Mm.
Ale dobrze, bez portów się desantują. Sekundka, bo mi za dużo rzeczy wyskoczyło. Jeszcze desant Japonii.
Jasne.
Co? Co, co zrobiły Węgry? A, że południową Słowację chyba zabrały. Nie, czekaj, to coś późno. E, Brytania chce przemieszczać wojsko przez nasze terytorium. X D. E, U S A chce pakt o nieagresji. <laughs> Eee, czekaj, bo coś mi ominęło. A, e, miałem ogarnąć ten desant. Gdzie jest ta armia? Tu jest ta armia. Dobra, daj mi tę dywizję, będzie łatwiej. Dobra, skontruj tego ziomka. O, rosyjski ten, doradca awansował, wow. By the way, szturmuje stolicę tym, e, Manchukuo.
Okej.
I zdobyte. Widzę, że się cofasz z frontu już.
Spokojnie mam co tam robić.
O, anektowałem ich.
Ja i na czwórkę w sumie.
E, już mogę. Czekaj, co oni tu robią? Co wy tu robicie? Komuniści. Tak, moje dywizje odwaliły i oczywiście płyną wszędzie, gdzie się da, jak głupie. Wiesz, bot.
Mhm.
To teraz połowę armii, tak.
Nie płynąć mi tam! Rozstrzelam wszystkich! Usuń tą linię. Ej, w sumie z drugiej strony, jak pływają sobie tak wesoło, nie straciłem jeszcze żadnej dywizji, pływają tam dwustoma okrętami, to mógłbym się teoretycznie zdesantować.
Możliwe.
Że w praktyce, wiesz, potrzebny jest chociaż jeden okręt.
Mhm.
A w teorii to jeszcze przewaga. Zmień nazwy. Tak, zmień nazwy na nasze. Chodź w tej Korei się pobawimy.
Zaraz muszę sobie przeorga- przeorganizować.
Spoko. Dobra, ekipa. Wyraszujecie tutaj. Wyraszujecie tutaj. Dokładnie. Co przejąłeś znowu?
To nic.
No jak nic, no z południowych Haguan tutaj czy coś.
Mandżuria była moja.
Kiedy my zaczynamy wojnę ze sobą? Teoretycznie z Japonią skończyliśmy.
Teoretycznie jeszcze nie, nie podpisaliśmy pokoju. Pewnie mo-, może będą jakieś negocjacje lub coś.
Eee, no właśnie ja się głowie. Weź, zobacz w moim i swoim drzewku, jak to działa. Żeby się zaraz nie okazało, że musimy im dwa niuki zrzucić, tak?
Nie, u mnie pisze The War of, no, że tam wojna przeciwko Japończykom zakończyła się. Yy, kliki i opozycyjne i przeciw, przeciw, no, przeciwne grupy polityczne mają wspólnego wroga.
Hmm.
Nie wiem, zobaczymy. Zawsze można, nie wiem, podzielić Chiny północ, południe, <laughs> jak mieli, chcieli.
Tak. Mój będzie Pekin, Nanjing i całe Manchukuo, a ty możesz pustynię wziąć. Gabi.
<laughs> No to zaraz zobaczymy, jak będzie się śmiać na Tajwanie.
Właśnie, może Tajwan trzeba zdobyć, <laughs> hehehe.
A może...
To już możesz partyzantkę komunistyczną swoją wyłączyć.
Nie mogę. Po co miałbym wyłączyć?
Bo już nie ma Japończyków.
Ale może się pojawi. Są reakcjoniści.
No, tak. Mogę ci Jataszę wysłać albo wykopać z frakcji. Hmm, kuszące.
Hmm.
Ty tam może z Z S R R wyślij wsparcie.
Nie mogę, jestem w wojnie przecież.
No, niby racja. Ale ładny kociołek, no jak... Patrz, tu są Hiszpanie Franco, by the way. O mój Boże, i to ze dwie dywizje przynajmniej. Po prostu masą teraz ich niszczę.
Gdzie jest Lungkiang? A to to.
To tam
Dobra, nie, bo kory tam zdobyłeś właśnie. No, mnie bejtujesz. Kurwa.
nie.
A nie.
Jakieś dziwne, masz paranoję.
Ja mam paranoję. Kurde, nie tego generała wrzuciłem jeszcze. Dobra, gdzie ci jeszcze partyzanci są do pobicia tutaj? O, dywizja Franco właśnie padła.
Nie bardzo dobrze.
Szkoda, że ja muszę po kolei zwalczać te state'y. Ty też masz tak, że po kolei je zajmujesz, a nie możesz wszystkiego naraz?
No tak.
Okej, to tyle dobrze. Bo wiesz, bo tak to byłoby dziwne, jakbyś mógł wszystko naraz zająć.
Nie, byłoby spoko.
Nie, byłoby źle, byłoby bardzo źle.
Chyba nie.
No, chyba tak.
Nie.
Ile produkujesz broni dziennie?
E, sto.
No to ja pięć razy tyle, na szczęście. A z którego roku?
No to masz. trzydziestego dziewiątego.
No to tak jak ja.
No i przejąłeś. Kolejny.
Ja produkujesz artylerii?
Co?
Artylerii.
Tak, produkuję, zaraz ci powiem, bo teraz zwalczam komunistów akurat.
Po co?
Po co to się nogi, po co?
Chłe, chłe, chłe.
Chłe, chłe, chłe. Hmm. Dobra. We need a build a big fleet.
No co, nie miałeś żadnego eventu lub dotyczącego pokoju z Japończykami?
Nie, nie mam żadnego eventu.
Hmm.
A na pewno nie przeklikałem, bo jak miałem dużo eventów, to zapauzowałem.
Rozumiem.
Ja ci mówię, nie przewidzieli pewnie, że <laughs> znajdzie się takich dwóch wariatów jak my, którzy to rozwalą zaraz.
Nie no, na pewno. Szkoda.
<laughs> Ten Xinjiang do mnie właśnie chce do, dołączyć. Ej, czyli Ruscy stracili, tak? Ruscy stracili wystarczająco dużo ludu?
Zobacz.
Bo jak tak, witamy Xinjiang. Po... Nie, jeszcze nie stracili.
Niedługo stracę.
cztery i pół miliona?
Mhm. Bo jeszcze brakuje im pół miliona.
Dobrze, no spokojnie. Ja mam czas, ja poczekam.
E, już go łączył przecież Xinjiang.
Tak, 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 ale wtedy mogę ich wchłonąć.
Rozumiem.
Znowu kolejny region.
Co?
Kolejny region wchłonąłeś, zły człowieku.
Nie, jaki niby?
Aż korci mi na cisnąć ten kick from fraction, ale, ale jakby jeszcze mamy wojnę z Japonią i nie powinienem. I mam teraz... Nie, serio, nie wiem, co teraz powinniśmy zrobić. Czy powinniśmy e, naparzać się już między sobą, mając tą wojnę z Japonią teoretycznie cały czas?
Nie, raczej nie.
No, bo myślę, że wtedy możemy jednak przegrać.
Wszystko jest event.
Bo zrobił jakiś desant, umocnią się... Bo ile oni mają dy... czterdzieści dywizji, serio? Wpuśćcie mnie tam!
To ile produkujesz tej artylerii?
O, właśnie, miałem powiedzieć ci. Już patrzę. Eee, za mało pewnie, ale już patrzę. Gdzie jest ta artyleria? O, jest. Eee, dziewięć dziennie, a ty?
Ja już ci mówię pięć.
No ja, ale to, ja to wiesz, ja to jeszcze mam w Louis do uzupełnienia ich, bo ja dopiero zacząłem produkować.
Ty masz zasoby, ja mam mało zasobów.
E, jakie zasoby? Ja wszystko sprowadzam ze Związku Radzieckiego. Wiesz, ile mi...
Tak.
Ma szesnaście fabryk ciągnie ze Związku Radzieckiego surowce. Ja mam przecież ten traktat o, o otwartych tych.
No, no, no.
Nie mogę zmienić go, bo odrzucili to akurat chyba, tak? Czy mogę? Czekaj, mogę? Mogę zmienić, ej! Ale... A, bonusy do nauki. Kurwa! O nie, ty zły człowieku, i mnie przeciął. A właśnie to chciałem zdobyć, no wiesz. Właśnie zostało pięć dni, żeby to przejąć.
Oj, oj, oj.
Trudno, lecimy inne tereny odbijać.
A może sprawdź w decyzjach.
Decyzja. Już patrzę, War of Resistance w sumie może być. A, jest, Offer Peace. A, jest, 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 jest. To można kliknąć. Ale najpierw strategiczne zalanie żółtej rzeki. Nie, dobra. Daj chwilę w takim razie. Gdzie jest... Eee, badanie ogarnę i zaraz mogę już to dawać.
Hmm.
O, czterdziesty drugi mam. Dobra, co jeszcze, coś jeszcze mam szybko ogarnąć? To miałem ogarnąć. Ty jesteś ziomkiem od tego. Ty jesteś kimś ważnym. A wrzuć to. E, czekaj, bo nie mogę odblokować jednego Steel War. Gdzie, gdzie ja mam to w decyzji? Mam to w decyzjach, czy gdzie ja to mam? Ej, czekaj, czekaj, czekaj. Daj chwilę, bo muszę znaleźć...
Jasne.
Czołgów nie potrzebuję. To jest to? Nie, to jest slot badawczy. To jest to? Nie. To jest pozbycie się literatów. A nie, to jest pozbycie się nie właśnie. <laughs> Dobra, zrobienie literatów. A, to bym musiał pójść. O mój Boże, co to jest? sto siedemdziesiąt pięć dni robię. sto pięć dni, ja pierdzielę, co to? Mogę zrobić komunizację, co? O, Polska chce pakt o nieagresji. Z chęcią przyjmę i już biorę... Akceptuję... Czekaj, co się już zrobiło? Niech się ten event może do końca zrobi, bo tą decyzję... A dobra, w sumie. Wiesz, żeby zaraz nie wywaliło, że... Mm, nie, nie masz tego.
No, rozumiem.
To jeszcze sześć dni muszę poczekać. Najbardziej to na tym zależy, kurde. A tu mam to, dobra. Ej, w sumie się przestali desantować, przestali cokolwiek robić. Nice jest.
W zajęciu U S A.
No, chyba. Dobra.
Eee, jeszcze, jeszcze jestem ciekaw te... Gdzie jest to Shaanxi? Tu jest to Shaanxi. Xinjiang, przepraszam. Xinjiang. Bo... Co ja mogę mu zaoferować? Mogę mu zaoferować... Dołączenie do wojny przeciwko Japonii. Serio? Ej, dajcie tu jakiegoś bypassa. Serio, to jest głupie. No ale jak tego nie zrobię, to nie odblokuję sobie dalej. X D. Dobra. E, decyzja z pokojem. Gdzie jesteś? Pokój. Pokój jest piękny. I... I, i, i... Serio, gdzie to jest? Ej. Zgubiłem! A jest War of Resistance, dobra.
No miał... No, no, tak.
A nie, Irlandia zdechła. Co? Ir...
Islandia.
Islandia, dobra. Już przestraszony, że Irlandia zdechła. Takie co? Oni nawet nie walczą. Dobra. Anzak przyjmę i decyzja o pokoju. Peace is beautiful. O, czekaj, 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 bo mam laga.
No.
Okej, dobra, wyskoczył mi event. Nic nie przejąłeś, nic nie przejąłeś. Już się bałem, że wiesz. Przejąłeś mi coś i mi nie, nie, nie zbugowało. Eee, Okej, dobra. Najpierw zapiszę. Strategiczny, wszyscy niech pamiętają, strategiczny zapis, bo często wywala. Dobra, czyli tak. To jest to, to jest to. Tutaj mogę... O, tu dostaję Tajwan i anektuję Koreę, a tutaj... Właśnie, bo ta Korea jest tą kwestią, wiesz, to jest niehistorycznie. Chyba ją wyzwolę, co nie?
Mhm.
I nie ruszamy Korei.
Tak.
Dobra, puszczamy Koreę. Chiang nagle staje się dobry. E, o, komuniści zniknęli. Miło. Jakbym wiedział, to bym wcześniej to zrobił. Jakbym wiedział, to bym ten pokój z Japonią podpisał na początku wojny. <laughs> Jakby to tak się dało. Dobra, to poczekaj, bo ja nie widzę wojska teraz swojego. Ej, co jest?
Cash. O.
A, bo jest lag. Dobra, już. A, nie, jednak partyzanci są.
Co, daj chwilę, bo mam dość dużo. Czy mi teraz fokus odwali, czy nie? Nie, fokus ma gdzieś. Okej, fokus Shaanxi z Xinjiangiem chyba jest zbugowany, ale mogę się mylić.
Dobra, puszczaj gadaj.
Wiesz co, daj sekundkę. Co jest? Wiesz co, bo... O, bypassnąłem. Czekaj, bo mi wariuje teraz wszystko. Eee, czy cały świat spisało właśnie z Japonią?
Tak.
Okej, straciłem jakiegoś ducha narodowego. Dwa duchy narodowe. Eee, potrzebuję chwili, żeby ogarnąć, co się właśnie stało i czy mi się coś odblokowało. Nie.
Tak, a możesz na trójce puścić.
Eee, dobra. Dobra, puszczam na trójce. I myślę, że tym pokojem... O nie, to mi się nie podoba. To, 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 to na pauzie. Jednak, bo to mi się nie podoba i chyba tym akcentem, że mnie tu atakują złodzieje z każdej strony, e, to zakończymy. No i przejął mi to. Aha, przejąłeś mi to. Dobra.
A bo to moja ziemia. Wynocha z mojej ziemi. Wynocha z mojego bagna.
This is my swamp, bro.
Dokładnie.
Co? Aż mi dywizje moje powariowały. Gdzie jest moja ulubiona armia od... No właśnie, ty się wycofuj, bo ja mam taką armię, wiesz, na całe wybrzeże chińskie romnąłem.
Mhm.
Muszę ich ogarnąć. I pożegnaj się Izraelu, bo już kończymy.
A do widzenia wszystkim, którzy nam oglądają.
Tym, o, tym akcentem, kurde, zdradzieckiego Izraela, a raczej Chin komunistycznych. No, dobra. Elo, elo.